Cień kryje się w tobie.
Target locked.
PogChamp.
Ja jestem Rips, a to jest AP zed, ukryty Broken Build. 500 lajków i lecimy z AP Yasuo. Tak, gramy Zedem pod AP. Nie mylicie się, to nie jest clickbait, nie wyłączajcie tego. Każdy item, który kupimy, oprócz butów oczywiście, będzie dawał nam AP. Także Z pod AP, OP gówno.
O Jezu, o kurwa.
To jest ukryty broken build.
Ja pierdolę.
Zobaczycie. I dlatego gramy w brązie. Spokojnie, Garen, Garen, spokojnie. Just wait. Ej, ale kurde, ziomek, ale ziomek zepsuł teraz. Ale ziomek zepsuł. Ej, w ogóle, to teraz sobie myślicie, ale ty kupiłeś przecież AD, dlaczego ty idziesz pod AP? No bo idziemy pod Gunblade'a. Pierwszy item, Rush Gunblade, proszę pana. I będzie dobrze, będzie dobrze. Nie no, dobra, pierwszy item, jaki kupimy, to kupimy sobie taki pod AD. Taki, żeby wiecie. Żeby nie było, że coś, ale potem oczywiście lecimy pod AP. Dobra, ten ziomeczek w ogóle. Wow, dobra. Pójdziemy jeszcze może na bota? Oni dalej mnie nie widzą. Tak, ja mam Ignite'a.
No kurwa, pal się, koniu jebany!
On się spali, elegancko. L. AP Z, proszę pana. Tylko on gdzieś tutaj się kręci. On na pewno się gdzieś tutaj kręci. On będzie wracał na mida, no bo gdzie będzie siedział tyle czasu? No gdzie? Przecież nie pójdzie na topa. Czy on ma tu wardy? Nie sądzę.
No bijemy ich, czy srasz się nadal?
Czy oni to mają warda? Nie, no przecież właśnie. Przecież to jest brąz. What? Ależ to zrobił. O Boże, jak ugrał. O Boże, jaki on jest dobry. O Boże, tyle AP. Uhuhu. Nie, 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 nie. Halo.
Dobra, zdżukował to. Nie zdążyłem jeszcze tego sksuć. What the fuck? <laughs> Co to było w ogóle? Teemo Kamikaze. X kurwa D. Dobra, mamy nasz pierwszy item, panie i panowie. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Patrzcie, teraz możemy już w niego wbić. Uhu, AP zed, o kurwa, ty, bez kapy. Na bocie nie postrzegają tego, że ktoś może przyjść. I patrzcie, i oni tutaj będą healować. Oni tu dalej siedzą. Dobra, szybko, szybko. Dwa trupy! AP zed jest jakiś nienormalnie silny. O co chodzi? Dlaczego tak jest? Ja nie mam pojęcia. Riot, znerwcie to. Z pod AP. Z to jest po prostu jakieś broken gówno. Ej, bez kapy, teraz w sensie... Ja wiem, że to dlatego, że się strasznie sfidowałem. Ale kurde, coś w tym jest. W sensie ten item nie jest taki tragiczny, jak myślałem, że będzie. Dobra. Ciekawe, czy Z pod AP jest w stanie zburstować na strzała. O, chyba jest. Ja bym powiedział, że tak. Gdyby nie odfleszowała, to bym zabił na strzał. Zabiłbym na strzał i totalnie bez kapy teraz. <laughs> Jakie KS? KS, <laughs> otóż to, ziomuś. Dobra, zrobimy zaraz znowu test damage'a. O kurwa, może i nie. <laughs> Teemo zghostował, słyszeliście to? Timur zghostował, dobra. Możemy tego Timura zniszczyć. Z pod AP, proszę pana. Ej, to burstuje na strzała. Ja go w tym momencie na strzał zburstowałem. Dobra, musimy iść tędy, bo tam Lee Sin się zczaił. A nie mamy jeszcze W i w sumie energii. Dobra, no. Kto mnie będzie chciał bić? Czy to był ich przepiękny plan? Czy Z pod AP to najbardziej broken gówno, jakie widzieliście w życiu? To nie jest zwykły odcinek, tylko to jest poradnik. Szanujmy się, bo to jest poradnik, a poradniki to wy musicie szanować. Czajcie?
Co tu się odjebało? Skąd ja mam tyle damage'a? Że to działa i że to 0% clickbait jest.
Równowaga jest cechą głupców.
<laughs> Jaki KS? Nie, o kurwa. Not even close, bitch.
Ignorancja zabija.
Oh, gadget!
X kurwa D. W sensie, jak silny może być Z pod AP? Jezus Maria. Oni dalej się boją we mnie wejść. Wow. <laughs>
My crew is all fired up. Y'all better just wise up. Everybody getting sized up. Before we all rise up.